Cześć, witajcie. Dzisiejszy filmik będzie odnośnie odpowiedzi na Wasze pytania, które do mnie przysyłacie. I tak, no, nie zawsze udaje mi się w miarę szybko odpisać, bo tak no, rodzinne sprawy bardzo czasami pochłaniają, no i wiadomo, robota w polu. Ale raz na jakiś czas staram się wchodzić na pocztę i odpisywać. Dużo prędzej możecie mnie zastać na Messengerze, tam zazwyczaj każdego dnia <laughs> jestem kilka razy, a na pocztę, jak mówię, wchodzę raz na jakiś czas. I tak jak tutaj, tutaj pan poprosił mnie o to, abym wyliczył, no, policzył po prostu kationówkę. I tak jak tutaj na jego polach to jest jedno, tak jakby dotąd jest jedno, tu jest drugie. Kwasowość hydrolityczna była jeden sześćdziesiąt, jeden szesnaście i jeden trzydzieści pięć. Także bardzo fajna. No i tutaj poszczególne kationy, magnez, potas, sód i wapń. Wyniki ze stacji miał w miligramach na sto gram. I to właśnie te niebieskie to są te wyniki ze stacji. Tutaj na zielono jest przeliczone wyniki te ze stacji na, C, na mini, mo, milimole, bo też tak w tej milimolach było podana kwasowość hydrolityczna. Czy będą to centymole na kilogram, czy milimole na sto gram, to jest jednostki są równoznaczne. Trzeba tylko uważać, bo czasami ich podają w milimolach na kilogram. Wtedy to by było piętnaście miligramów na, na kilogram. Także tutaj jest taka pewna nieścisłość, nieścisłość i tak zazwyczaj różne już badania widziałem, także z, z różnych stacji naprawdę bardzo różne, hmm, różnie są opracowane te wyniki. Tutaj jeszcze z badań wychodziła kwasowa, znaczy suma zasad na tym poziomie. To, co mi wyszło, jest tyle tutaj właśnie i to jest różnica, ale zaraz po kolei może zacznijmy od tego. I tak jak magnez jest dwadzieścia, no jego masa molowa jest dwadzieścia cztery, jest dwuwartościowy i tutaj od razu mogą Wam na tej pierwszej, na tym pierwszym filmiku od razu podać, że to, to co wychodzi ze stacji w miligramach podzielić przez dwanaście i wychodzi już Wam wynik w milimolach na sto gram. Oczywiście pomijam tu wszystkie skracania, przemiany znaków i tak dalej, bo tego jest naprawdę sporo po drodze, zanim wychodzi ten wynik.
No tak dla potasu to, co wychodzi przez trzydzieści dziewięć dzielimy, dla sodu przez dwadzieścia trzy, tu było poniżej dwóch miligramów. Po prostu stacja już mniejszej wartości nie może oznaczyć. No i wapń jest tam czterdzieści z groszem, jest dwuwartościowy, czyli dzielimy przez dwadzieścia. Tak jak mówię, ja tam nie staram się zaokrąglać, znaczy no nie staram się tego liczyć do setnych, dziesiątych po przecinku, bo w procentach to już naprawdę różnie wychodzi. Już sam fakt, żeby obrać właściwy kierunek, czy trzeba nam więcej, czy mniej, to już jest wystarczająco, tak jak na moje potrzeby, tak jak były na potrzeby tych badań. No i tak jak mówię, tutaj pierwsze od czego zaczynam, to zazwyczaj od przeliczenia wyników z miligram na milimole. I tak jak tutaj jest osiemnaście i pół przez dwanaście wychodzi, tak jadę po kolei w dół, tak jak gdyby, żeby było tak najszybciej. I później kolejne i tak samo w dół lecę, w zależności ile tych wyników jest, mi to już dość sprawnie szybko idzie. No i później wyniki magnez, potas, sód, wapń dodaję razem, dodaję, wychodzi suma zasad. Później jeszcze dodaję do tego kwasowość hydrolityczną, wychodzi pojemność sorpcyjna gleby. I później przez ten wynik dzielę poszczególne sumę zasad i wtedy wychodzi, tu już niech w sumie mogłem tu zmieścić jeszcze tu na końcu V, ale to nic napisałem, tu wychodzi dziewięćdziesiąt cztery i pół, czyli naprawdę bardzo fajny wynik. Naprawdę bardzo fajny. Wapń osiemdziesiąt cztery, sporo, ale to też zależy od cząstek, od rodzaju części ilastych gleby. Jeżeli jest to montmorillonit, to by było spoko. Jeżeli to jest kaolin, to może być tylko troszkę za dużo tego wapnia, ale to, to już jakby troszkę wyższa szkoła jazdy jest, żeby to ogarniać. I za dużo jest tłumaczyć, chociaż może kiedyś zrobię filmik, roztłumaczę to bardziej. Sód to zero przecinek dwa, tam od jednego do dwóch może być, no ale taka mniejsza zawartość też w niczym nie szkodzi. Potas dwa i pół procent, tutaj jest trzy i trzy procent i magnez siedem i cztery procent i osiem i pół procent. Nie jest to dużo, aczkolwiek jest fajny, powiem tak, no dla kukurydzy na przykład jest bardzo fajny stosunek tych dwóch składników i z racji tego, że gleba ma dość dużą pojemność sorpcyjną, to taka no już w zasadzie spora zawartość, ale to jest tylko dwadzieścia, oj, dwa i pół procent, czyli tutaj mogłoby być nawet jeszcze więcej i by to nie, no wtedy wiadomo, magnez powinien być wyżej, ale wtedy by to nie, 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 nie psuło gleby, nie, nie, nie psuje, nie psuje wtedy potas do pięciu procent, potas nie psuje jakby struktury gleby. I tak, co tu jeszcze ważne, Tutaj na przykład właśnie ta suma zasad, która wychodzi z badań, jest robiona metodą Kapena i ta metoda nie nadaje się na gleby zawierające wolne węglany wapnia, bo wtedy ten wolny węglan wapnia wchodzi w reakcję z odczynnikiem, no i po prostu zawyża, zawyża wyniki i to zobaczcie, o ile zawyża. Tu praktycznie wychodzi drugie tyle, ponad drugie tyle, a tu prawie drugie tyle wychodzi niż to, co wychodzi tutaj z sumy. I tak jak widzę po sumie zasad, no dwadzieścia i piętnaście to jest naprawdę, zdaje się, że to fajna jakaś gleba, może jakaś lessowa albo jakaś glinkowata, taka fajniejsza, naprawdę, albo musi mieć dużo próchnicy, ale taka pojemność sorpcyjna świadczy o tym, że to jest naprawdę fajna gleba. Cóż, tak jak mówię, tutaj jest, ja nie robię, nie zlecam sumy zasad, bo to w moim wypadku to jest bez, bez, bez sensu w ogóle. Czasami nie, nawet nie jestem w stanie oznaczyć sumy zasad, bo aż tak dużo <laughs> duży wynik wychodzi. No po prostu ta metoda się na, nie nadaje na gleby, które zawierają węglany wapnia, ale która gleba u nas nie zawiera węglanu wapnia, która, która nie była wapnowana. Tutaj po wysyceniu wapniem osiemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt dziewięć procent, czyli prawie osiemdziesiąt procent wysycenia wapnem. Sądzę, że ta gleba na pewno ma obojętny, a może nawet zasadowy odczyn. No i to byłaby pierwsza część, którą chciałem Wam omówić, a teraz jeszcze postaram Wam się omówić drugi przykład. Drugi przykład, drugie badania. Mam nadzieję, że się uda to pokazać. O, dobrze, widać myszkę, widać kursor, widać kursor. Jest, są to wyniki podstawowe. Co prawda, jak tak jak mówię, to są wyniki podstawowe. Do takiego dokładniejszego omówienia potrzebowałbym właśnie kationówki, to co wcześniej omówiłem. Potrzebowałbym chociaż znać pojemność sorpcyjną gleby, żeby omówić co i jak i w którą stronę. Ale tak jak na pierwszej w tej pierwszej rubryce widać, to coś przede wszystkim P H jest dość słabe. I tutaj pan mówił, że zastosował na dwadzieścia hektarów sto dwadzieścia ton wapna, a P H jeszcze bardzo nie skoczyło. I teraz pytanie, albo było tak niskie te P H, że po tej ilości wapna, chociaż to sto dwadzieścia ton na dwadzieścia hektarów to jest tylko po sześć ton, także to nie jest wiele. Jeżeli gleba jest średnia, to ta ilość wapna potrzebna do odkwaszenia tej gleby naprawdę będzie spora, ale dokładna ilość wapna potrzebna do odkwaszenia by wyszła tutaj z tego badania z kwasowości hydrolitycznej. Wtedy, wtedy dopiero można do, dokładną ilość wapna potrzebną do odkwaszenia danego pola podać. Dokładną, co do kilograma. No tutaj zobaczcie, tutaj jeszcze jest takie hmm, z to, co ze stacji podają, ale tak jak widzicie tutaj te ilości, ilości wapna to nie są wcale takie za wielkie i tu jeszcze na dodatek na użytki zielone jest mniejsze, chociaż z racji tego, że na użytkach zielonych w sumie no nie jest dużo większa zawartość próchnicy, także nie wiem, dlaczego akurat tak stacja podaje, ale ja bym podał co najmniej równowar- równowartość tego, co na, na gruntach ornych, ale wracajmy do, do tej podstawowej analizy. Tak jak mówię, no niestety nie mamy kationówki i tak jak tutaj widzimy, no trzeba by było poprawić te P H, przede wszystkim na tych działkach, gdzie jest poniżej pięć, poniżej pięciu, bo tak jak jest te, tutaj akurat na użytku zielonym jest siedem, tam pan mówi, że ta działka była wapnowana, ale co tu jest na przykład bardzo niskie zawartości fosforu i potasu i też jest bardzo nisko i nisko magnezu. I co jeszcze, te gospodarstwo jest w ekologii. I co wam fajny przykład mogę tu pokazać. Pan fajne doświadczenie zrobił. Pobrał próbkę z miejsca, w którym leżała kupa obornika. Zobaczcie, jak wystrzeliły zawartości składników. No i w tym nawet magnezu wyskoczyła, chociaż to i tak jest pewnie, to jest dopiero taka wartość, a może jeszcze jest za mała, jaka powinna tutaj być przez cały słupek. I teraz ta ostatnia próbka jest z, od, z pola od sąsiada, od jakiegoś kolegi w konwencji. I tutaj tego sąsiada też bym podziałał nad magnezem. A tutaj, co bym chciał Wam omówić i temu panowi też przekazać, tak jak on sam wspomniał, jest w ekologii, ma hodowlę krowy po prostu ma. I teraz, jeżeli jest w ekologii i ma paszę, na paszę to skarmia, krowy produkują obornik, ale ogólny bilans składników w całym gospodarstwie ogólnie jest, się nie zmienia. Mimo że ma obornik. No ale z czego ten obornik powstaje? Z paszy zebranej z tych pól. Czyli jak tutaj jest mało, nisko, bardzo nisko, jeżeli z tego pozyskamy paszę, pasza też nie będzie, <laughs> wiadomo, zasobna w te składniki. No jeżeli to z powrotem wróci na pole, no to bilans ogólny będzie cały czas jakby spadał, no bo jeszcze tam wiadomo, no jeżeli przydaje jak no, no opasy akurat hoduje, no to te część składników jeszcze z mięsem wyjeżdża z gospodarstwa. I tak właśnie, tak jak mówię tutaj, przede wszystkim na tych działkach trzeba popracować nad P H. I to też, jeżeli to jest gleba średnia, to te dawki pięć sześć ton, to ja bym się ich wcale nie bał, nawet około dziesięć ton, jak dla mnie by to byłoby spoko. Ale to tak jak mówię, no na moich polach ilość wapna, jakie wysypałem, to naprawdę jest czasami dwadzieścia, czasami trzydzieści ton na hektar. Wiadomo, tam w przeciągu kilku lat. I dopiero te P H, dopiero te P H się, <laughs> no, że tak powiem, uspokoiło. No i co tutaj mogę poradzić? No jeżeli to jest w ekologii, no, nawozów no nie bardzo idzie jak. Tak jak mówię, obornik, no jeżeli byśmy zebrali cały obornik w jedno miejsce, no to te wartości podskoczyły, no ale wtedy nareszcie będzie spadać. Jakie wyjście? No ciężkie wyjście, bo albo zakupywać obornik, albo jakieś nawozy, ale podejrzewam, że w ekologii to też muszą wtedy mieć i te zakupy, no te nawozy, które są zakupione, też potrzebują wtedy mieć te certyfikaty. Także ja no, na tym się dokładnie nie znam. Co jeszcze z takich nawozów, na przykład mączki bazaltowe można by stosować. No i przede wszystkim tutaj bym podziałał nad, nad magnezem. Czemu nad magnezem? Bo wtedy by poprawiło to stosunek też magnezu w samej paszy, znaczy no stosunek magnezu do potasu w samej paszy. A taka choroba jak tężycka pastwiskowa właśnie była, występuje wtedy, gdy jest za dużo potasu względem magnezu. Także mówię, tu na pewno bym nad tym popracował, to no by też poprawiło pewnie zdrowotność stada. Ale tak jak mówię, no to jest bardzo ciężki temat. Jeżeli jesteśmy w ekologii, no wiadomo, wapno to tam chyba bez, bez ograniczeń w zasadzie można stosować, bo to są kopaliny <laughs> do fosforu, no kopalinę jakaś fosforę, z fosforu, hmm. czy potasu, no mówię, to ciężki temat, no co można mączkę bazaltowe, ale to <laughs> czy inne jakieś dopuszczone w ekologii, no ale to wtedy wszystko kosztuje. I tak jak mówię, no niestety, jeżeli nawet mamy ten obornik, ale pasza pozyskiwana z naszych pól, no to ten składniki nie, nie przybędzie ich, bo to cały czas gospodarujemy tymi samymi składnikami. Jedyne co, to jakby były jakieś lepsze pola, no to wtedy można by to przewozić na pola, które są mniej zasobne.
Chociaż zobaczcie, to sami tutaj są użytki, no, grunty orne, tutaj są użytki zielone, czyli na użytkach zielonych no jest niżej niż to co na polach, czyli po prostu jeżeli pan zbiera zielonkę, no to wiadomo, wtedy z masą, z masą tej zielonki te składniki są przewożone na, na grunty uprawne. Także to jest ciężki temat. Ciężki temat. I co tu można by się pokusić o to, żeby na łąkach poprawić, poprawić zasobność gleby, tak żeby wtedy ta pasza była bardziej wartościowa. No i wiadomo, jeżeli wtedy byśmy to przy, przewozili tutaj na, na grunty orne, to i tutaj by rosło, ale jakby nie patrzeć, to jest ciężki temat. Ciężki temat, tak jak mówię. I teraz to jeżeli piszecie do mnie, fajnie jak dorzucacie jakiś opis, to wtedy mi się naprawdę jest łatwiej odnaleźć, wie, wiem o co wam chodzi, wiem do, co do czego, bo czasami przychodzą do mnie same, same wyniki i w sumie ja nie wiem, czy ja to mam omówić, policzyć, co z tym zrobić. Wolę, i wolę jak jest po prostu opis i mówię, najfajniej mi się przez Messengera, bo wtedy jestem często, mówię, na Messengerze, na telefonie, na pocztę wchodzę rzadziej, bo to raz w tygodniu albo nawet rzadziej wchodzę na pocztę, także czasami tam leżą wiadomości, ja się staram na nie odpisywać i odpisuję, tylko mówię, mus, no muszę mieć chwilkę, żeby to, to ogarnąć. I tak dzięki właśnie takim, takim analizom w sumie poznaję, poznałem już dużo osób, nowe, nowe umiejętności i ja nabywam, i te osoby też nabywają nowe umiejętności, także to jest, myślę, że współpraca dla nas wszystkich z wynikiem na plus. I cóż, coś więcej wam powiedzieć. Myślę, że to wszystko w tym filmiku. Jak mówię, jeżeli piszecie do mnie, to dorzućcie jakiś opis, wtedy mówię, naprawdę jest mi łatwiej. Jest mi łatwiej i wtedy wiem, wiem, co mam robić, tak samo jak i tutaj, czy policzyć tylko, czy coś umówić, czy w czymś pomóc, naprawdę wtedy jest łatwiej. Dobra, trzymajcie się, dzięki za uwagę, cześć.